Dziś będzie trochę nudno. Przedstawię Wam nieco informacji o procesie gojenia ran i formowania blizny. Skupimy się szczególnie na tym drugim. Musimy przez to przejść, żebyśmy mogli w następnych częściach pokazać coś ciekawszego. Zaznaczam, że postaram się wszystko możliwie uprościć i unikać nadmiaru medycznych pojęć. Wszystko pokażemy na przykładzie tak zwanego rychłozrostu, który zachodzi w ranach powstałych w wyniku działania ostrego narzędzia, na przykład skalpela. Pojawią się więc pewne skróty myślowe, za które z góry przepraszam osoby z medycznym wykształceniem. Ale szanujmy swój czas. Dość już wstępu, przechodzimy do rzeczy. Skóra składa się z trzech warstw. Od zewnątrz naskórka, skóry właściwej i tkanki podskórnej. Płytkie rany dotyczące wyłącznie naskórka, takie jak otarcia, goją się bez wytworzenia blizny i nie pozostawiają śladów. Znajdujące się w wewnętrznej warstwie naskórka komórki nieustannie się dzielą i wypychają swoich starszych braci na zewnątrz. Te zaś, kiedy dojdą do powierzchni, złuszczają się. Naskórek podlega dzięki temu ciągłemu procesowi odnawiania. Każda wyrwa w jego strukturze zostanie w ciągu kilku dni zabudowana tkanką złożoną z identycznych komórek, jak te zniszczone w wyniku urazu. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja, kiedy mamy do czynienia z głębszą raną, raną skóry właściwej. Dochodzi wtedy do uszkodzenia naczyń krwionośnych, mieszków włosowych i innych komórek skóry właściwej. Organizm nie dysponuje możliwością wyprodukowania identycznych komórek. Musi jakoś zatkać ten ubytek za pomocą ich substytutu zwanego tkanką bliznowatą. W najlepszym przypadku powstanie blizna linearna, w gorszym przerostowa, w najgorszym bliznowiec. Od powstania rany do ostatecznego wytworzenia blizny mija w najlepszym wypadku około trzystu dni. Jest to więc długi i skomplikowany proces, który składa się z trzech faz. Pierwsza z nich to faza zapalna. W wyniku wynaczynienia krwi następuje aktywacja układu krzepnięcia. Tworzy on siateczkę fibrynową, do której przyklejają się komórki. Tak powstaje skrzep, swoisty korek, który prowizorycznie zatyka ranę i tamuje krwawienie. Następuje wzrost aktywności komórek krwi, najpierw płytek, potem granulocytów i fagocytów. Te ostatnie to ekipa sprzątająca, która zaczyna usuwać pozostałości skrzepu, tworząc przestrzeń do wytworzenia właściwej tkanki bliznowatej. Po około siedemdziesięciu dwóch godzinach przechodzimy do fazy proliferacyjnej. Dzielące się nieustannie komórki nabłonka nasuwają się na powierzchnię rany, wraz z tym w obrębie rany pojawiają się fibroblasty, które produkują siatkę z włókien kolagenowych spajającą brzegi rany.
Po około trzydziestu dniach mamy już do czynienia tylko z fazą przebudowy. W jej wyniku kolagen zaczyna układać się w bardziej uporządkowaną strukturę, młode komórki blizny dojrzewają, a niepotrzebne fibroblasty są usuwane na zasadzie zaprogramowanej śmierci. Jak to w życiu, niepotrzebny może odejść, ale niestety nie zawsze chce, o czym za chwilę. Wymienione fazy nie następują dokładnie jedna po drugiej, a raczej płynnie przechodzą jedna w drugą. Do dwóch pierwszych faz wrócimy w następnych filmach, kiedy będziemy zajmować się leczeniem ran. Teraz skupmy się na fazie trzeciej odpowiedzialnej za tworzenie blizny. W ranach z prawidłową trajektorią przebudowy zostanie osiągnięta równowaga pomiędzy syntezą kolagenu i jego degradacją. Organizm, co naturalne, dąży do uporządkowania tej tworzącej się struktury. W przypadku nierównowagi procesów naprawczych tworzenie blizny może być zaburzone. Jedną z dwóch skrajności jest niewystarczające gojenie prowadzące do przewlekającego się tworzenia blizny. Drugą jest nadmierne gojenie, spowodowane zbyt długo utrzymującym się stanem zapalnym. Prowadzi to do aktywacji fibroblastów i wzmożonej syntezy kolagenu, który zaczyna rozpychać okolice rany. Następuje przerost blizny lub powstaje keloid. Okazuje się, że główną przyczyną nieprawidłowej ewolucji blizny jest nadmierna utrata wody w okolicach rany. Prawidłowe nawodnienie tkanek zapewnia regulację ekspresji dwóch najważniejszych czynników tkankowych, regulujących proces przebudowy blizny: czynnika wzrostu guza i czynnika wzrostu fibroblastów. Ten pierwszy stymuluje syntezę kolagenu, ten drugi zwiększa poziom tak zwanych kolagenaz, które rozkładają nadmiar kolagenu. Zachowanie prawidłowego balansu wspomnianych regulatorów przebudowy blizny gwarantuje wytworzenie blizny prawidłowej. No dobrze, jak więc wyglądają blizna prawidłowa, przerostowa i bliznowiec? To jest blizna prawidłowa linearna. Jak widać, ma ona kształt linii, jest cienka, elastyczna, znajduje się na poziomie skóry, ma kolor nieco jaśniejszy od otaczającej skóry. To jest blizna przerostowa. Jest ona grubsza na skutek nadprodukcji kolagenu, wyniesiona ponad powierzchnię skóry, zaczerwieniona. Może swędzieć, a nawet sprawiać dolegliwości bólowe. To jest bliznowiec. Jak widać, jest to guzowaty twór o wzmożonej spoistości, gładkiej i lśniącej powierzchni, często z obecnością wypustek przechodzących poza pierwotny obszar uszkodzenia.
Na koniec mam dla Was dwie informacje. Pierwsza zła. czterdzieści procent blizn ulega przerostowi. Druga dobra. Można temu zapobiec, a istniejącą bliznę przerostową da się leczyć. Co trzeba zrobić? Kto dotrwał do tego momentu, łatwo wydedukuje, że należy odpowiednio nawilżać okolice blizny. Jak to się robi, powiemy w jednym z kolejnych odcinków. Z góry uprzedzam, że to nie jest takie proste, jak mogłoby się na pierwszy rzut oka wydawać. I to tyle na dziś. Jeśli Ci się podobało, zasubskrybuj i daj łapkę w górę. Jak nie, daj łapkę w dół. Lepsza taka łapka niż żadna.